Hanna przyjechała na grób córki. Rozmyśla o tym, co powiedział jej zięć.
Wiedziałem, że cię tu znajdę.
Po tych czterdziestu latach znasz mnie jak nikt inny.
Znam. I dlatego wiem, że już kochasz to dziecko. I że nadal kochasz Malwinę. Tak mocno jak Wiktorię. Tylko przez rozpacz. Po prostu przez chwilę o tym zapomniałaś.
To takie niesprawiedliwe, że ona tu leży.
Wiem, kochanie. Wiktoria odeszła. I nigdy się z tym nie pogodzimy. Ale zostawiła nam najpiękniejszą pamiątkę. To dziecko. To dar od Wiktorii. Od losu. Od Malwiny. Musimy o tym pamiętać. To wielkie szczęście w tym całym nieszczęściu.
Mo- moja córeczka.
Dobrze.
Karol ma rację. Los w przedziwny sposób wynagrodził nam śmierć Wiktorii. Powoli to do mnie dociera i zaczynam się cieszyć. Strasznie mi wstyd za to, jak potraktowałam Malwinę i Damiana. Mam nadzieję, że mi wybaczą.